Moje czytane archiwum. Czerstwa bułeczka. Pomysł i realizacja Anna Krakowiak i Michał Dondzik. Felieton z polityki zatytułowany Czerstwa bułeczka. Odnoszę wrażenie, że jest jakaś analogia między świeżością myśli i spostrzeżeń, a jedzeniem, na przykład pieczywem czy mlekiem, które dzięki przemyślnym zabiegom producenta zachowuje bardzo długo świeżość. Dzieje się to zawsze kosztem smaku. Chleb, który nie czerstwieje, mleko, które się długo nie zsiada, są tylko surogatem produktów prawdziwie świeżych. Podzielę się więc doświadczeniem w kontaktach z mediami, czy z prasą, radiem, czy telewizją. Bywam tu po obu stronach barykady. Czasem zdarza mi się robić wywiady, a czasami i wtedy stawiam ludziom pytania przed kamerą. A kiedyś we wczesnej młodości robiłem takie wywiady na użytek czasopism filmowych i mam za sobą w późnych latach 50. szereg rozmów z twórcami francuskiej Nowej Fali, przed którymi udawałem dziennikarza, będąc w rzeczywistości studentem fizyki, a potem filozofii i członkiem amatorskiego klubu filmowego w Nowej Hucie. Wspominam te wywiady, bo byłem świadom mojej głębokiej niewiedzy. Wydawało mi się, że jestem naciągaczem wobec ludzi, którzy są wielkimi artystami, a byli wśród nich i Truffaut, i Resnais. A do tego ci ludzie mają wielkie osiągnięcia na polu filmowej krytyki, bo byli to często krytycy, którzy stali się reżyserami. Zadawałem pytania pokorne i banalne, bojąc się zrazić rozmówcę. W późniejszych latach robiłem wywiady w filmach dokumentalnych i z tych na długo zachowam w pamięci długą rozmowę z późniejszym prezydentem Rosji, Borysem Jelcynem. W tej rozmowie usłyszałem przykre zdanie o tym, że traktuję rozmówcę jak atrapę, ponieważ zadaję mu pytania, na które sam znam odpowiedzi. Po wielu latach i zmianie na stanowisku prezydenta muszę przyznać, że rozmówca mój miał trochę racji. Pytając go, chciałem, żeby potwierdził moje myśli, do tego dziennikarz nie powinien tego robić. Bywałem także często rozmówcą ludzi, którzy sami proszą mnie o wywiad. W dobrze rozumianym własnym interesie starałem się pomagać im w pracy, odgadywać czasem niejasne intencje zawarte w pokrętnych pytaniach. To samo muszę robić na spotkaniach z publicznością, kiedy moi interlokutorzy chcą się popisać błyskotliwością lub, co gorsza, odwagą w obrażaniu rozmówcy. To ostatnie jest modne także wśród początkujących dziennikarzy. Niezależnie od niskich pobudek czy trudności pytającego, dobry obyczaj każe życzliwie doszukać się zawsze jakiegoś sensu w najbardziej bezsensownym pytaniu, a agresję znosić z wyrozumiałością, co czasem naprawdę jest trudne.
Przed paru laty zdarzyło mi się spełnić prośbę jednej z telewizji i dopomóc jej w selekcji prezenterów. Byłem proszony o to, żebym przed kamerą odpowiadać na pytania różnych kandydatów i aby dobrze spełnić to zadanie, należało być rozmówcą trudnym, a więc atakować pytających, obcinać ich, wytykać im wszystkie popełniane błędy. Można też było odwracać pytania, czyli zaskakiwać ich zdaniem, by sobie odpowiedzieli sami. Ze wstydem wyznam, że w trakcie tych ćwiczeń odkryłem niezmierzone złoża własnej agresji. I poczułem, że w każdej chwili jestem gotów wziąć odwet za wszystko, co przecierpiałem, odpowiadając uprzejmie na bardzo głupie pytania. Po paru latach spróbowałem odtworzyć to doświadczenie w teatrze telewizji. Przez ostrożność powierzyłem moją rolę Zbyszkowi Zapasiewiczowi, który talent aktorski osłonił własną osobą i utrudniał rozmowę, grając rolę, ale nie samego siebie. W tym miejscu przypomina mi się anegdota o rzymskim proboszczu, który spowiadał i wyznał w konfesjonale, że odprawiał liturgię cały czas odwrócony plecami do wiernych. Spowiednik szepnął wyrozumiale do proboszcza, że to przecież nie jest grzechem. Jest, powiedział proboszcz, ponieważ stałem plecami do wiernych i znajdowałem w tym upodobanie. Ten filmik, o którym wspominam, to jest sesja castingowa, taki teatr telewizji. Myślę, że dość oryginalny, bo właśnie szukający pewnej specyfiki tego gatunku, bo to ani kino, ani teatr. Zupełnie coś innego, historia grupki aktorów, którzy szukają pracy i między innymi trafiają na konkurs prezenterów. Niestety ten film tak nie jest bardzo pochlebnie mówi o samym emitencie, czyli o nadawcy i dlatego nie jest lubiany i chyba w archiwum telewizyjnym nie wygląda często, bywa pokazywany tylko przy jakichś szczególnych okazjach. Archiwum Krzysztofa Zanussiego. Pomysł i realizacja Anna Krakowiak i Michał Dondzik.